Dzień doberek, siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C, a to jest Football Manager dwa tysiące dwudziesty pierwszy i kariera od czwartej ligi do Champions League, czyli gramy klubem Watra Białka Tatrzańska. Klubem, w których piłkarzami są nasi wspierający, jeśli chodzi o kanał V R C, za co oczywiście serdecznie dziękujemy. Mamy dwudziestego piątego sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przypominam, że Watra Białka Tatrzańska jest beniaminkiem Fortuna pierwszej ligi i po pierwszych pięciu, jeżeli dobrze tak pamiętam, kolejkach ma punktów trzynaście, podobnie jak Stomil Olsztyn, z którym zresztą w dzisiejszym odcinku sobie zagramy. Natomiast zerkamy szybciutko do zespołu U osiemnaście, bo tam faktycznie już dawno nie sprawdzaliśmy, jak wygląda C L J. No i pierwsze dwa spotkania, pierwsze dwie kolejki to remis z Sandecją dwa dwa, bramki Mateusza Muszalika i Huberta Przewoźniaka oraz bramka tego drugiego również w meczu wyjazdowym z Wisłą Kraków, więc dobrze zaczynamy. Dwie kolejki, cztery punkty, jest super. Przypominam również o tym, żebyście pisali mi o wypożyczeniach. Jeżeli jakiś zawodnik chciałby być wypożyczony, a nie jest w kadrze pierwszego zespołu, tak jak na przykład Radomir Maruda, który chciałby być wypożyczony, ale wypożyczony nie będzie, bo jest nam tutaj potrzebny, no to zapraszam do sekcji komentarze. W kolejnym odcinku już te wypożyczenia zrealizujemy, czyli wraz z nastaniem września i z zakończeniem tego okienka transferowego w, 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 w Polsce. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Oczywiście mamy masę, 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 masę tutaj ofert, jeżeli chodzi o naszych zawodników. No i chcą oni być cały czas na listach transferowych, chcą odchodzić do innych klubów i wcale im się nie dziwię, bo oferty, jakie dostają, są naprawdę konkretne. W tym momencie W tym momencie, jeżeli chodzi o nasz zespół i dzisiejszy odcinek, to zagramy u siebie z Wisłą Puławy, a potem mamy mecz chyba wyjazdowy, tak? Do Olsztyna, tak. A właściwie nawet nie do Olsztyna, a do Gdańska, bo Stomil Olsztyn gra na P G E Arena Gdańsk. Tak jak my gramy w Nowym Sączu na stadionie imienia ojca Władysława Augustynka, tak Stomil Olsztyn gra na P G E Arena w Gdańsku. No niestety, ale część klubów nie ma infrastruktury, która pozwoliłaby im na to, aby grać aby grać, aby grać na własnych stadionach. Także tak, okienko transferowe kończy się trzeciego września, czyli właśnie tutaj po tym odcinku, po meczu z Stomilem Olsztyn. Ja poczekam na wasze komentarze jeszcze, zbiorę je wszystkie do kupy i wypożyczę zawodników, którzy chcą być wypożyczeni. Mam tu prośbę chyba do jednego z widzów, chyba Sebastian. Prosił o wypożyczenie, ale nie podał mi imienia i nazwiska swojego zawodnika, więc prosiłbym, jeżeli chcecie być wypożyczani, to jeszcze podajcie swoje imię i nazwisko zawodnika w grze, bo potem nie będziemy wiedzieli, kto jest kim, a warto byłoby o tym pamiętać. Dobra, zbliża się dwudziestego ósmego sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i za momencik przed nami spotkanie u siebie z Wisłą Puławy. Mecz, który warto byłoby wygrać, no bo jednak tutaj widzimy, że Wisła jest na miejscu trzynastym. Chyba będziemy takim delikatnym jednak faworytem tego spotkania, no ale to się okaże oczywiście po tym, jak, jak ten mecz zagramy, bo, bo na ten moment to nie wiemy, jak to wszystko będzie wyglądało. Gramy o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, mówię, teoretycznie i formalnie u siebie, no ale jednak nie jest to u siebie, bo Bo w dalekim Nowym Sączu. Więc no musimy tutaj niestety, ale przetrwać jakoś ten sezon, grając go no praktycznie w każdym meczu właściwie na wyjeździe, tak? No bo nie możemy zagrać u siebie, chyba że byłby jakiś Puchar Polski, ale tam też pewnie są jakieś wymagania. I nawet gdybyśmy grali jakieś pierwsze rundy Pucharu Polski, no właśnie, ze Stalą Mielec, to i tak gramy w Nowym Sączu. Czyli Puchar Polski też ma jakieś tam swoje wymagania. No ma, ma albo nie ma. W każdym razie ten, ten stadion domowy się pokrywa z tym, co, z tym, co gramy w lidze. No ale dobra, to już może mniej ważne, takie sprawy organizacyjne. Teraz najważniejsze jest to, żeby dzisiaj wygrać. Żeby dzisiaj wygrać spotkanie z Puławami, a potem najlepiej ze Stomilem Olsztyn, no bo, no bo to jest zespół, który jest na pierwszym miejscu. My mamy tyle samo punktów, ale przez różnicę bramek jesteśmy na miejscu drugim, a jest to absolutnie dla nas nie do zaakceptowania. Wolelibyśmy być od początku do końca liderem. Taka bardzo ambitna, bardzo ambitna ocena sytuacji, bardzo ambitne podejście. Ok, wybierzmy sobie skład na ten mecz. Myślę, że zagramy składem bardzo podobnym jak w meczu ostatnim, tylko że zamiast Sylwestra Sobczaka damy sobie właśnie Radomira Marudę. Patrzę, kto tu jeszcze nie zagrał. Nie zagrał Konopczyński jeszcze ani jednego meczu, więc damy go sobie na ławkę rezerwowych, bo tu był problem z, tu był problem z kontuzją. Tutaj damy sobie może Tryburę na stronę lewą. Patrzę po tych meczach, to chyba poza tym nie będziemy tutaj za wiele zmieniać w stosunku do meczu poprzedniego, a niech zagra taki skład. Zrobimy ewentualne zmiany przed meczem ze Stomilem Olsztyn. Jeżeli nam ten mecz nie pójdzie, no to tym bardziej będziemy tych zawodników zmieniali. Także rozpoczynamy to spotkanie w składzie: Juszkiewicz, Sobiczewski, Komorniczak, Rosołowski, Kwiatkowski, dalej Michalec, Prusinowski i Jasiński, na bokach Trybura, Grabowski i w ataku Maruda, który chciałby być wypożyczony, ale tego wypożyczenia niestety nie będziemy w stanie zrealizować, ponieważ sezon jest długi, sezon jest ciężki, a chcemy, żeby gracze byli wypoczęci, więc musimy tutaj rotować. Panowie, bawcie się dobrze, ale bawcie się na tyle dobrze, żeby te trzy punkty zostały w Nowym Sączu, a potem żebyśmy je sobie zabrali do Białki Tatrzańskiej, no i umocnili naszą pozycję na przedzie tej Fortuna pierwszoligowej tabeli. Oczywiście chcemy od razu zrobić awans do polskiej ekstraklasy po tym sezonie, no i miejmy nadzieję, że to się uda. Grabowski rusza już prawą stroną, tutaj jest Wiesław Kwiatkowski na wysokości pola karnego, ale centra zablokowana przez jednego z zawodników Wisły, Wisły tej z Puław. No i będziemy mieli teraz rzut rożny z prawej strony boiska, Trybura w pole karne, ale Madejski doskonale sobie radzi, golkiper Puław we własnym polu bramkowym. No i na razie po czterech minutach mamy wynik zero zero. Pamiętajmy, że my jeszcze nie przegraliśmy ani jednego meczu w tej lidze. Straciliśmy tylko jednego gola. To jest oczywiście kwestia tego, że zmieniliśmy taktykę i swoje podejście zupełnie do gry, tak? Teraz gramy troszkę ostrożniej, teraz, teraz ostrożniej te akcje nasze konstruujemy, no i jesteśmy bardziej zachowawczy w defensywie. I to mi się generalnie podoba. Może nie są to jakieś spektakularne mecze, ale tutaj już na tym poziomie, ale nie, to jest po prostu niesamowite, jaką bramkę teraz zdobył Patryk Jasiński. Od razu wielkie gratulacje dla tego piłkarza. Zobaczymy sobie teraz na powtórce ten strzał, bo wydaje mi się, że to jest jedna z najpiękniejszych bramek, jakie widziałem w Football Managerze. Zobaczcie, Wiesław Kwiatkowski, taka górna, nieprzyjemna piłka do Jasińskiego trafia pod biciu od obrońcy i wolej, nożyce, nie wiem jak to nazwać, przekładka kung fu, jest jeden zero dla Watry Białki Tatrzańskiej. Także mówię, tutaj musimy grać już pragmatycznie. To jest taki moment tej kariery, kiedy nie możemy sobie pozwolić na jakieś szalone mecze, na mecze, gdzie mamy, nie wiem, super wyniki, dużo bramek, może nie, może nie, nie tak, dużo bramek, ale tracimy też sporo bramek. A te wyniki są no różne, tak? Czy tam trzy trzy, czy cztery trzy, no okej, no jednak wolę, wolę tutaj tych bramek tracić mniej, nawet strzelać po jednej, ale zdobywać te punkty cały czas i systematycznie. I na razie nam się to udaje, chociaż Wisła oddała trzy strzały, ale tylko jeden celny. Niewiele nam tu zagrozili, no ale ten strzał zza pola karnego naszego, naszego pomocnika to było coś nieprawdopodobnego. Miał tylko pięć procent szans, że ta piłka trafi do bramki. Teraz Maruda w sytuacji sam na sam, ale niestety był spalony. Poza tym i tak golkiper Wisły by to obronił. czterdziesta minuta meczu, cały czas wynik jeden zero dla gospodarzy. Prowadzi też Stomil Olsztyn, widzimy to po tabeli, oni mają szesnaście punktów, czyli podobnie jak my. Na miejscu trzecim byłyby G K S Tychy, gdyby oczywiście te wyniki się utrzymały, ale dopiero mamy czterdziestą czwartą minutę. Maruda w polu karnym, ostry kąt, od razu zabrał się do oddania strzału. Jak to rasowy snajper, no nie patrzy, co się dzieje wokół, tylko patrzy na ten biały prostokąt i oddaje strzał. Dobra, jest ok, jest ok, mamy jeden zero po pierwszej połowie, to jest, to jest bardzo dobrze, natomiast no myślę, że stać nas na troszkę więcej. Jak tam frekwencja? dwieście dziewięćdziesiąt jeden osób na, na meczu. No ciężko tutaj na taki mecz z Wisłą Puławy ściągnąć kibiców, kiedy grasz jeszcze ileś tam kilometrów od, od, od Białki Tatrzańskiej. Nie wiem, ile Nowy Sącz jest położony od, od Białki Tatrzańskiej, ale na pewno trzeba troszkę przejechać. No więc yy, i też tylko z Puław jest dziewiętnaście osób, więc to nie są jakieś wysokie liczby. No okej, mamy kolejną sytuację. Nie, tutaj może być kontra ekipy, ekipy gości. Już rusza lewą stroną Wójcik. No musimy tutaj uważać, żeby na jakąś kontrę się nie nadziać. Wójcik na wysokości pola karnego, dośrodkowanie, ale ta piłka ląduje przed naszą szesnastką. No i znowu oddalamy, ale teraz dobra piłka Wójcik, ale Juszkiewicz radzi sobie znakomicie w tej sytuacji. Poza tym chyba tak, też był spalony, więc za szybko troszeczkę wybiegł do tej piłki zawodnik, zawodnik z Puław, Wiesław Kwiatkowski. Michalec, Michalec, Kwiatkowski, pola karne, Jarczak wybija piłkę, ale zgarnia ją Rosołowski, Prusinowski, Rosołowski na prawą stronę, narożnik pola karnego, Kwiatkowski, jest strzał zablokowany, jeszcze Maruda tyłem do bramki, nie oddał strzału, ale oddał piłkę rywalowi. Dobrze, tu jest już sześćdziesiąta minuta, więc powolutku będziemy robili zmiany. Najsłabsi, czyli Grabowski na prawej stronie, zastąpi go Murawski, Prusinowski, słabszy mecz, tutaj wejdzie, może wejdzie Jaczek, no i zmieńmy sobie napastnika Radomira Marudę, wejdzie Łukasz Kozłowski i lecimy dalej. Rzut rożny, ale tutaj po nim nic się nie wydarzyło ciekawego. No i zobaczymy, czy uda nam się dowieść to skromne, małe, niewielkie prowadzenie do końca.
Stomil Olsztyn remisuje. Bramkę zdobył Kubialaj Hamas, czy jakiś tam człowiek, który strzelił gola Stomilowi, no i tam jest jeden do jednego, więc to jest absolutnie wynik, który nam pasuje. Sobiczewski w pole karne, Murawski i broni, i broni Madejski. No bylibyśmy liderem przy takim układzie wyników po sześciu kolejkach z szesnastoma punktami, co jest sprawą e, fantastyczną. Pięć zwycięstw, tylko jeden remis. Oczywiście te zwycięstwa nie są jakieś, mówię, ogromne, jakieś spektakularne, ale możemy tak grać do końca sezonu i to nie będzie dla mnie większy problem, tak? Możemy wszystko wygrywać po takich meczach bardzo, bardzo nudnych, jeden do zera i też będzie ok. Najważniejszy jest wynik końcowy, czyli awans do Ekstraklasy, a może przy okazji uda nam się wygrać Puchar Polski. No też, też tego, tego nie wiemy. Murawski w polu karnym, ale zblokowany tam przez dwóch zawodników. Jeszcze Kwiatkowski do Murawskiego. Murawski tyłem do bramki, podłącza się Jaczek, ale Jaczek jak huknął, no to tutaj dobrze, że nikogo nie było na tej trybunie za bramką e, ekipy z Puław, bo no, można by było tutaj uszkodzić jakiegoś kibica przez przypadek i musiałby Jaczek płacić odszkodowanie, a nie zarabia dużo, więc po co mu takie obciążenie portfela. Murawski, Murawski, piłka w pole karne, wybijają gracze, nie, nie wybijają, jednak Trybura, Sobiczewski, a i tutaj takie wstrzelenie tej piłki w pole karne z myślą może, że któryś z wchodzących zawodników wystawi, dostawi nogę, ale to się nie wydarzyło i po osiemdziesięciu czterech minutach wynik nie ulega zmianie, mamy cały czas jeden do zera dla Watry Białki Tatrzańskiej i wygląda na to, chociaż jeszcze poczekajmy, bo tu będzie jakaś chyba akcja, może bramkowa, ale chyba nie dla nas. Bartosiński, bardzo szybko ta piłka miała wrócić w domyśle w pole karne, ale tak się na szczęście nie stało. No i teraz Bartosiński, wyroba tyłem do bramki znowu tutaj, ale jest rozegranie, Mularczyk wybija piłkę Rosołowski, ale pod nogi Jarczaka. No i tutaj jeszcze może być groźnie pod naszą bramką, uważajmy, bo to są ostatnie sekundy meczu i nie chcemy tutaj tego zremisować. Jurkowski, ale nie, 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 takimi strzałami to proszę pana Juszkiewicza pan nie zaskoczysz. No i e, trzy minutki przez e, sędziego Mycia e, doliczone, zostały tylko dwie, może tu jeszcze jakaś sytuacja, tak, Trybura, ale prosto w ręce Madejskiego. No i wygląda na to, że to spotkanie zakończy się zwycięstwem Watry, takim naszym standardowym, ulubionym jeden zero po bramce fantastycznej Patryka Jasińskiego, która to bramka zapewne będzie bramką, bramką kolejki, ale najważniejsze, że ta bramka da nam, nie da nam lidera, bo Stomil Olsztyn w dziewięćdziesiątej minucie wychodzi na prowadzenie po drugim golu Kuczery. No także tutaj Stomil wiele, wiele szczęścia w swoim spotkaniu. Dosłownie w ostatnich sekundach udaje im się wygrać ten mecz wyjazdowy, ale to nie ma problemu. Ważne jest to, że jesteśmy w pierwszej dwójce. Wiadomo, fajnie byłoby być na pozycji lidera, ale to jeszcze przed nami do tego droga, więc spokojnie, cztery punkty przewagi nad Tychami, sześć nad Jastrzębiem i Łęczną, więc na pewno jakkolwiek się mecz ze Stomilem Olsztyn nie zakończy, nie wypadniemy poza pierwszą dwójkę, a właśnie ze Stomilem zagramy kolejne Kolejne spotkanie. No i w ataku wystawimy sobie Płonkę, który na razie jest najlepszym strzelcem naszego, naszego zespołu. Na ławkę damy Kaletę. Lewa strona zostanie Trybura, ale na prawą damy Murawskiego. Tu zrobimy sobie małą zmianę. Jeśli chodzi o środek pola, to za Prusinowskiego wejdzie Gorczyca, tutaj za Michalca wejdzie Jaczek, a jeżeli chodzi o obronę, to Wójcik za Sobiczewskiego i na razie więcej zmian chyba robić nie będziemy. Aha, za Kwiatkowskiego Kowalczyk. Dobrze, żeby każdy miał e, okazję zagrać. A dzisiaj bardzo ważne spotkanie, więc liczę na to, że jednak ten mecz wygramy. dziesięć spotkań bez porażki u siebie. To jest nasza taka, e, taka seria, o której warto wspomnieć. No, bardzo fajna i bardzo przyjemna. Miejmy nadzieję, że u siebie meczów nie będziemy przegrywać, ale że też nie będziemy przegrywać wyjazdów, bo dzisiaj no ze Stomilem Olsztyn nie możemy tego meczu przegrać. Nie możemy tego meczu absolutnie przegrać, ponieważ jeżeli go, jeżeli go przegramy, no to nam Olsztyn odjedzie. To oczywiście nie jest jakaś wielka, jakaś wielka tragedia, no bo, no bo Stomil Olsztyn, bo Stomil Olsztyn ym, oczywiście będzie cały czas do, do gonienia ewentualnie, ale też awansują dwa zespoły, a nie jeden, więc wiadomo, że, wiadomo, że utrzymać się w pierwszej dwójce to jest dla nas priorytet. A czy to będzie miejsce pierwsze, czy drugie, to już może, to już może mniejsza z tym. Dobra, trzydziestego pierwszego sierpnia za chwilkę, tu będziemy pewnie musieli chwilkę poczekać, bo zawsze między trzydziestym pierwszym a pierwszym na przełomie sierpnia i września jest taka dłuższa przerwa, chociaż okienko akurat kończy się trzeciego, no to w Europie, w Europie część lig kończy to okienko właśnie wraz z końcem sierpnia, czyli te wszystkie transfery będą się tutaj symulowały. Jest wypożyczenie za Kwiatkowskiego, ale to wszystko oczywiście odrzucamy cały czas. Nie ma takiej możliwości, żeby jakikolwiek zawodnik odszedł z naszego zespołu ani dobrowolnie, ani niedobrowolnie, tylko ewentualnie na wypożyczenie, ale to mówię, na pewno nie zawodnicy pierwszej kadry. No i kolejne oferty, tu tylko musimy uważać, żeby nie, nie była jakaś oferta zaakceptowana, bo wtedy musimy monitorować takiego delikwenta, co tam się dalej z nim dzieje. Natomiast no wiadomo, że zarząd, widząc miliony, miliony złotych czy miliony euro, chętnie by sprzedawał, no ale tutaj mamy akurat dosyć wysoki budżet, jeżeli chodzi o nas balans skarbca, balans finansowy i nie powinna taka sytuacja się wydarzyć, ponieważ mamy na koncie czterdzieści trzy miliony. Nie wiem, przy jakim procencie zarząd się zgadza na transfer. Pewnie zależy to też od wartości zawodnika, być może od klubu, który taką ofertę składa, a być może też od, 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 o, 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 widzicie, Zajaczka nam zaakceptowali z Celty Vigo. I to jest milion złotych, więc no stosunkowo niedużo. I ja oczywiście tutaj się sprzeciwiam w tym momencie. Aj, no i ten Jaczek, ta oferta zostanie zaakceptowana, więc niestety, ale będziemy musieli, e, będziemy musieli znowu użyć edytora, żeby tego Jaczka nie, nie, nie wytransferować, bo na pewno Jaczek nam się przyda. No szkoda, szkoda, że to się dzieje. Mamy czterdzieści milionów złotych na koncie, a, a zarząd y, przyjmuje jakąś śmieszną ofertę miliona złotych. Pewnie to, tak jak, tak jak wspomniałem, zależy od wartości zawodnika, pewnie od jakiegoś tam procentu, czy tam, nie wiem, proporcji, jaka jest między tą wartością a stanem naszego konta, a ofertą, y, która y, wpływa. No być może też to zależy od atrybutów prezesa, czy atrybutów zarządu, na ile jest w stanie się na taką ofertę oczywiście, oczywiście zgodzić. Tutaj nawet Inter chce Płonkę, Lipsk chce Musiała, więc to są naprawdę konkretne oferty, które tutaj wpływają. No i mamy, słuchajcie, początek kolejnej serii spotkań. Zobaczymy za chwilkę wyniki, jak to wygląda, no ale mecz niedzielny, mecz niedzielny, czyli pierwszego września roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, to jest takie creme de la creme tego, tej serii spotkań, kiedy będziemy właściwie Stomil. A właściwie to nikt nikogo nie podejmuje, bo przecież gramy na stadionie w Gdańsku. No a nasz zespół U osiemnaście, słuchajcie, pokonuje Zagłębie, Lubin Michalak, Borys Kwiatkowski i mamy dwa do zera i jesteśmy po trzech kolejkach na miejscu trzecim z siedmioma punktami. To jest naprawdę, naprawdę dobry, zacny wynik, więc wielkie, wielkie brawa. No więc tak, Jaczek teoretycznie e, chłopak, który odejdzie z naszego zespołu, ale tylko na chwilkę, bo nie po to mamy tutaj edytor, żeby do takich sytuacji dopuszczać. Wiadomo, że nie jest to kariera poważna, a raczej kariera, w której się bawimy, więc takie rzeczy są jak najbardziej e, dozwolone. No ale najpierw chyba mecz, bo Jaczek wydaje mi się, że przed tym meczem, że przed tym meczem nie odejdzie, a już odszedł jednak, to bardzo szybko gdzieś mi to umknęło, więc szukamy transfery, historia, wychodzące, jest Jaczek, Real Sociedad, dwa miliony złotych, no ale oczywiście przenosimy go z powrotem do naszego klubu i Jaczek, nie wiem czy zadowolony czy nie, ale wraca na pozycję defensywnego pomocnika. A już był w Sociedad, już tam gdzieś w Hiszpanii opalał się w gorącym hiszpańskim słońcu, a tutaj nagle trzeba wrócić na mecz Fortuna pierwszej ligi ze Stomilem Olsztyn. No więc nie jest to oczywiście sytuacja komfortowa dla takiego piłkarza, no ale takie rzeczy się, takie rzeczy się dzieją. Dobra, tu mamy ofertę wypożyczenia za Zajdę. Dalej Płonka, dalej bramka miesiąca. No nie, no Jasiński na miejscu trzecim z takim golem. Nie chce mi się oglądać gola Rosoła, ale nie wydaje mi się, żeby to był, żeby to był gol ładniejszy niźli gol Jacz, Jaczka, przepraszam, bo o Jaczku myślę w kontekście transferu, ale oczywiście gol naszego, naszego Patryka Jasińskiego, to, to nie ma takiej możliwości. No ale dobra, nieistotne może jest to aż tak bardzo. O, Jasiński tutaj z kondycją słabiutko wygląda, więc będzie grał w tym meczu, może Prusinowski niech wejdzie na boisko. No i takim oto składem rozpoczynamy wyjazdowe spotkanie w Gdańsku ze Stomilem Olsztyn. Wraca numer piętnaście do Damiana Jaczka, zgłaszamy listę numerów i rozpoczynamy spotkanie o fotel lidera, bo to jest właśnie ten mecz, kiedy rozstrzygnie się fotel lidera, oczywiście nie na zawsze, bo bo to jest dopiero kolejka numer, kolejka numer, żeby was nie okłamać, siedem, więc tak naprawdę dopiero te rozgrywki rozpoczynamy, no ale można sobie tutaj już zagwarantować zwycięstwem na przykład po pierwsze trzy punkty przewagi nad Stomilem Olsztyn, oczywiście przewagą nad G K S-em Tychy na razie się zajmować nie musimy, ale taką, taką komfortową sytuację możemy sobie stworzyć i, i być na prowadzeniu. No ale to nie będzie mecz łatwy. Na czerwono Watra, na błękitno czarno ekipa Stomilu Olsztyn. No i teraz oni rozpoczynają bardzo mocno od strzału z dystansu. Na szczęście strzał niecelny i wynik nie ulega zmianie. Jest cały czas zero zero, ale Stomil Olsztyn przy piłce. No Watra na razie się nie może rozpędzić. Tylko dwadzieścia dziewięć procent posiadania piłki, ale teraz mamy szansę na kontrę. Rusza Prusinowski. Prusinowski już bardzo szybko zdobył teren. Prusinowski w polu karnym rywala. Zagranie do Trybury, ale nie udało się tego dośrodkować, natomiast piłkę złapał Komorniczak. Mamy tu Jaczka, Jaczek teraz na prawo do Kowalczyka, będzie chyba dobra sytuacja, Kowalczyk do środka, Płonka i nad poprzeczką. Nasz na razie najlepszy strzelec, jeżeli chodzi o ten sezon. Ósma minuta meczu, wynik bezbramkowy, ale dobry początek. Co prawda Stomil Olsztyn tam próbował zaatakować w pierwszych minutach tego spotkania, ale później już wszystko wraca do normy. Watra oddaje cztery strzały, zero celnych, zero trzydzieści jeden expected goals, więc mamy delikatną taką optyczną w tym meczu przewagę. No ale to nie jest przewaga, która jeszcze jest w stanie nam zagwarantować zwycięstwo, tym bardziej, że niewiele się dzieje dzisiaj na boisku w Gdańsku, więc, więc tu musimy cały czas być ostrożni i uważać, żeby jakaś przykra akcja Stomilu nie zakończyła się dla nich bramką. Kuczera, Kuczera, Niemczyk, Kuczera, jeszcze raz Niemczyk, pod polem karnym strzela, ale zablokowany podwójnie strzał. No i tutaj chyba piłka nie, jednak nie opuści. Utrzymali gracze Stomilu ją w y, polu i tutaj mamy rzut rożny. No świeci pustkami dzisiaj P G E Arena, ale nie sądzę, żeby ludzie w Gdańsku byli zainteresowani meczem Stomilu z Watrą Białką Tatrzańską, więc tylko ewentualnie kibice tych klubów tutaj, chociaż z Białki Tatrzańskiej, no nie wiem, ilu może kibiców przyjechać przez całą Polskę do Gdańska, więc to nie jest sprawa łatwa. Mamy kontuzję Murawskiego, więc tu będzie trzeba zrobić zmianę. Na boisko wejdzie Łukasz Grabowski w tym momencie, no i miejmy nadzieję, że poradzi sobie na tym prawym skrzydle, że może jakąś asystę gola zanotuje, zobaczymy, trzydziesta czwarta minuta. No, mecz tam się troszkę wyrównał, bardzo takie, no, żeby nie powiedzieć nudne, no to słabe spotkanie. Słabe spotkanie, nie oglądaliśmy do tej pory, mimo że już ponad pół godziny za nami, ani jednego celnego strzału. Łącznie osiem, no ale tutaj żaden z bramkarzy nie miał jeszcze okazji się wykazać. Teraz kolejne zablokowane uderzenia Stomilu Olsztyn, na szczęście, na szczęście, bo nie wolno nam tego meczu absolutnie przegrać. No i ruszamy teraz z kontrą, czy nie? Nie, Trybura Niecelnie piłkę przejął May, no i Stomil Olsztyn rozpoczyna kolejną akcję ofensywną. El Mizuni do Meja, zobaczmy, jest połowa tutaj przeciwnika. Stomil Olsztyn rozgrywa Kuczera, Kuczera, ale u panie, bardzo, bardzo niecelnie. Ok, spróbujemy zmienić tą taktykę i damy sobie może e, taktykę ze splitu tutaj. E, cofniemy Jaczka, e, damy wyżej Gorczycę. O, w ten sposób spróbujemy zagrać. No i zobaczymy, czy tutaj e, taktyka, którą Hajduk zdobywał mistrzostwo Chorwacji. Pamiętamy jeszcze na, na, na wersji beta, ta kariera jest na kanale, więc e, możecie sobie ją spokojnie obejrzeć. Kiedy wychodził Football Manager dwa tysiące dwudziesty drugi, e, była ta wersja beta właśnie, to Hajdukiem tutaj spektakularne zwycięstwo w chorwackiej ekstraklasie już w pierwszym sezonie. Odjechaliśmy ekipie Dynama Zagrzeb, także, także wielkie, wielkie zwycięstwo. No i zobaczymy, czy Watra poradzi sobie w tym ustawieniu. Grabowski do Jaczka. Jaczek teraz na prawą stronę, przytomnie Kowalczyk w pole karne, jest tam Płonka, ale wybija Ligenza. Jeszcze raz Kowalczyk, jeszcze raz pole karne, Grabowski, Gorczyca i broni Kudriawczew. A to był chyba pierwszy celny strzał, jeśli tam nie było spalonego, ale chyba był. A nie, jest jednak celny strzał. Wskoczyło, także Watra oddała pierwszy strzał na bramkę rywala, ale to dopiero pod koniec pierwszej połowy. No ale wynik widzimy cały czas pozostaje bez zmian. No i teraz uwaga, wychodzimy bardzo wysoko. Przechwyciliśmy tą piłkę na połowie rywala. Kowalczyk, Jaczek. Jaczek teraz zobaczmy, czy zagra dobrą piłkę do przodu. No zagrał piłkę taką średnio dobrą, bo wystawił Wójcika na minę poniekąd. Przechwycona ta piłka przez zawodników Stomilu Olsztyn. No i teraz to oni będą starali się wyprowadzić akcję ofensywną. Jest Kuczera sam na sam z bramkarzem i niestety przegrywamy jeden do zera. Asysta Niklasa Meja i Juszkiewicz bezradny w tej sytuacji. Absolutnie nie możemy winić bramkarza za tego gola, no ale obronę i pomocników już jak najbardziej. Zatem do przerwy jest zero do jednego. No słaby mecz w naszym wykonaniu. Też to nie jest jakiś mecz bardzo dobry w wykonaniu Stomilu Olsztyn, no ale jednak to oni prowadzą, a to w piłce nożnej jest rzecz najważniejsza. Także jeden zero dla gospodarzy tego spotkania na P G E Arena w Gdańsku. Niedobrze to się układa, możemy być świadkami dzisiaj pierwszej porażki, ale miejmy nadzieję, że nie, że ten zespół jeszcze się w drugiej połowie będzie w stanie podnieść. Sawczak do tyłu, tu jest Peda, piłka Wójcik przejął, zobaczmy sobie frekwencję. O, dwa tysiące niemal stu kibiców, ale sześciu kibiców z Watry, z Białki Tatrzańskiej przyjechało. No to tutaj wielkie, wielkie się należą brawa dla tych kibiców, no bo przejechać całą Polskę, żeby obejrzeć porażkę w meczu o fotel lidera, to nie jest nic przyjemnego, ale miejmy nadzieję, że takie coś się nie przytrafi naszym kibicom. Jest Grabowski, asysta Piotrka Trybury i mamy jeden do jednego. Bardzo szybko, bo już na początku tej drugiej połowy udaje nam się doprowadzić do wyrównania i całe szczęście, więc super sprawa. No i teraz idziemy po, teraz idziemy po zwycięstwo. Miejmy nadzieję, że nasi zawodnicy obudzą się po tym golu i sprawią, że tych sześciu kibiców będzie, będzie świętowało w, w pociągu powrotnym, czy tam w autobusie, czy tam może w samochodzie, to niekoniecznie warto świętować, co by kierowcy nie narażać na jakieś niepotrzebne stresy, ale jak będzie pociąg czy P K S, to jak najbardziej wyciągamy, co mamy w plecakach i, i wracamy. Niemczyk. Niemczyk do Straszewskiego, Straszewski, środek pola, El Mizuni, znowu ten Kuczera, tu trzeba uważać, bo to może być kolejna akcja Straszewski, ale zablokowany strzał zawodnika gospodarzy. No i powolutku zbliża się sześćdziesiąta minuta spotkania. Na razie póki co, no taki wynik, myślę, bardzo sprawiedliwy w tym meczu, czyli remis, bo, bo, bo ten mecz taki remisowy dzisiaj. Ale zróbmy sobie zmiany. Michał Musiał na stronę lewą i może Rafał Kaleta za Gorczycę, jako może fałszywy napastnik ten zawodnik, bo to jest napastnik. I tak będziemy sobie kończyli w takim zestawieniu osobowym to spotkanie. dwadzieścia pięć minut do końca. Mamy rzut rożny, Musiał, Grabowski. Ta piłka przeleciała nad bramkarzem i mamy karnego. Coś tam się, coś tam się wydarzyło. Ktoś tam upadł, ktoś kogoś pchnął, a koniec końców jest jedenastka, którą będzie wykonywał Kaleta, który na chwilkę tutaj, no przed chwilką wszedł na boisko i od razu dostał takie trudne dosyć zadanie do wykonania, no bo to trzeba strzelić. W takim meczu jak dziś to, to koniecznie trzeba strzelić. I mamy, słuchajcie, dwa do jednego. No dobry mecz, bo przegrywaliśmy zero jeden, udało nam się wyjść na dwa do jednego. Jesteśmy teraz liderem, to jeszcze nie wskoczyło, ale zaraz wskoczy. Przy takim wyniku będziemy mieli trzy punkty przewagi nad Stomilem Olsztyn, co już jest bardzo dobrą zaliczką. Oczywiście to jest dopiero siódma kolejka, ale teraz Płonka miał sytuację stuprocentową, wystarczyło, że muśnie tą piłkę czupryną, ale i tak był, i tak był offside. Kwadrans do e, końca. Jeszcze tabela się nie zaktualizowała. Jeszcze Football Manager obstaje przy swoim, że to będzie remis w tym meczu. No może będzie, tego nie wiemy. Kowalczyk, Kowalczyk, zobaczmy, Kowalczyk, narożnik pola karnego, Kowalczyk i kolejna jedenastka. Faulowany przez Staszaka Kowalczyk i będzie sytuacja kolejna dla nas stuprocentowa, być może nawet ten sam strzelec będzie podchodził do wapna, tak jest, Kaleta. No i szansa na drugą bramkę z rzutu karnego. Zobaczmy, czy będzie trzy do jednego, tak jest, no i chyba wynik tego meczu jest już przesądzony. Dziękujemy sędziemu, sędziemu Rasmusowi za te dwie jedenastki, bo nie udawało nam się stwarzać sytuacji w, po, po akcjach, więc no, ofiarowano nam dwa rzuty karne i te dwa rzuty karne przez Kaletę wykorzystane. W związku z tym widzimy tabelę, mamy trzy punkty przewagi nad Stomilem, cztery nad Tychami i już aż sześć nad czwartym Górnikiem Łęczna. No więc tutaj sytuacja nam się bardzo fajnie klaruje. No i miejmy nadzieję, że będzie to wyglądało tak do końca już tego sezonu, że z tej pozycji lidera nikt nas nie strąci. Mecz słabiutki w takim ogólnym rozrachunku, ale też jeżeli chodzi o naszą formę, to nie wyglądało to najlepiej. No można to oczywiście zrzucić na garb tego, że gramy z byłym liderem, ale też z bardzo mocną ekipą, która widzimy pre- pretenduje do awansu do polskiej ekstraklasy, więc tutaj o Jaczek, Jaczek standardowo, czerwona kartka, dlaczego by nie? Chyba wściekły za to, że go z tego, z tej Hiszpanii ściągnęliśmy z plaży, więc, więc tu będziemy musieli Płonkę wycofać, a Kaleta na pozycję pomocnika, może Mecalli, i tak będziemy kończyli to spotkanie. Na szczęście do końca meczu pozostało niewiele czasu, bo tylko, nie wiem, pięć minut doliczonych przez Rasmusa, więc tutaj nie powinniśmy mieć jakichś dramatów, no bo w innym wypadku byłoby ciężko ten wynik utrzymać, ale pozostało trzydzieści sekund, więc myślę, że jakoś to wybronimy i wygramy spotkanie wyjazdowe ze Stomilem trzy do jednego, awansując na pozycję lidera po tym meczu. Sześć zwycięstw, jeden remis i na razie Watra Białka Tatrzańska jest jedyną ekipą, chyba, tak, w Fortuna pierwszej lidze, która nie doznała ani jednej porażki. Także kapitalna sprawa, super rzecz, bardzo się cieszymy. Jeszcze mamy rzut wolny, bo w ofensywie faulują piłkarze Stomilu i wygrywamy spotkanie na szczycie trzy do jednego. Sporo szczęścia oczywiście, bo rzuty karne podyktowane przez sędziego, więc pomógł nam niejako, żeby to wygrać i żeby wdrapać się na fotel lidera, no ale najważniejsze jest to, że jesteśmy na miejscu pierwszym. Widzimy, że rezerwy Zagłębia mogą grać w pierwszej lidze, ale już w Ekstraklasie oczywiście grać nie mogą. To sprawa jest y, jasna. Świetna forma Kalety, no ale bardziej to rzuty karne spowodowały, że on y, dostał dobrą ocenę, no ale rzuty karne też trzeba wykorzystać. I to Kaleta zrobił w tym meczu. Za odcinek zatem Wam serdecznie dziękuję. Wracamy z Watrą za około trzy tygodnie, bo teraz zmierzam na urlop, więc odpoczywajcie piłkarze. Odpoczywamy od Watry, odpoczywamy od Football Managera. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!